Cześć, witajcie. Witam moich nielicznych, ale jakże wiernych fanów gry serii Fallout 4, właściwie Fallout 4 Automatron. Wróciłem, zabiwszy mechanika, ogarnąłem sprzęt, naprawiłem to. Wróciłem do silnego, bo my się ze silnym kochamy. I po potwierdzeniu przez Piotra Orłowskiego w komentarzu, że zadanie zbuntowany robot trwa tylko raz, nie będzie się odnawiać, stwierdzam, iż udam się po tego zbuntowanego robota. Oczywiście skikniemy se w kieckę, założymy kreację wyjściową, bo te roboty to takie straszne są. Użyjemy szybkiego przemieszczania się, zniszcz zbuntowanego robota blisko szpitala Kendall jest, więc tam się też udamy i sprowadzimy tego robocika na złom. Mam taką nadzieję. Zobaczymy, czy to też będzie dość trudne, czy jednak poradzimy sobie jakoś łatwiej, czy będę musiał sięgnąć po mocniejszą broń. Obstawiam, że pewnie tak. Mam ten opiekun nadzorcy. Dodałem sobie punkt umiejętności kolejny w eksperta robotyki, bo taki był cel przecież odnowienia tego Fallouta, żeby rozwijać to i zbudować sobie jakiegoś fajniusiego robota. Tak po prostu. Łakarwa. Idziemy to młodo plus to. 95% i nie trafiłem, nie? To jest dobre. Piznij o silny.
That time. Now where you go?
Mucha mięsna, jej. Boom. Kocham te procenty w tej grze. Drunk, we're gonna smash you.
Pity. No use, human. They're gone.
To się faktycznie się przeniosłem.
Somewhere. You can't hide forever.
Dobrze, strzeliłem sobie w silnego.
No breath to spill today.
Smash!
You let them get away!
Super, samoróbka, pistolet. Dobra, idziemy po łobota. Połuję na łoboty. Heee.
Sezon polowań na zbuntowane roboty. Sobie pierdykniem save'a. Rójbot. Dedu to celowanie i...
And smash you dead.
Łakarwa. To to jest ten zbuntowany robot?
That all. Strongest getting started.
Już? O, to chyba nie on jeden. Już? Niemożliwe. I to już? Lazłem tu tyle po to, żeby zabić jakiegoś robota na poziomie 15. Założyłem kieckę i wszystko. Czy kogoś tu posrało? Przecież to jest jakieś głupie. Ja. I to był ten wielki, zły, straszny, zbuntowany robot. Mikser się zbuntował i wola Boga, muszę iść go zniszczyć. Sam się zastanawiam, po co tego sezon pasa kupiłem.
You're bothering me for a reason.
Dobra, wyskakujmy z kiecki, bo szkoda rdzeni fuzyjnych. Czy coś trzeba naprawić?
What's that in that building?
Tinker. Strong board.
Whatever it is.
Dobra. Teraz trzeba znaleźć ładę.
Go faster
A nie, nawet nie. Już?
if you kept your eyes on the road and off me arse.
Koniec?
Another day in the Commonwealth.
You'll find what you're looking for. I know.
Gdzie jest Adolina?
I should have done more. I hope those raiders pay for what they
Ej. Zabiłem tego robota. I co? No szkarwa jego mać, co dalej? Przecież jeszcze mi się ściągnął jakiś dodatek do tego Fallouta.
Thank you.
Thank you, thank you.
Great.
Thank you. Gdzie jest Łada? To jest. Łada! Gdzie jesteś?
Pleasant day. Perhaps it will be a pleasure to see you again, sir. Are you ready to depart?
Nie, pogadać chcę.
Ada, are you picking up a signal from any more of the rogue robots?
I can run another scan if you'd like me to.
No dobra, niech przeprowadzi ten skan, zobaczmy.
Do you think there are any more out there?
Sadly, the mechanist did not keep very close track of the bots she released into the wild. A moment. The signal is faint, but yes, robot located.
No i zbuntowany robot. Kurna. Oszukałeś mnie, cholera. Piotrek, znowu mam to samo zadanie. Idę go zniszczę i na tym zakończę to. I znowu gdzieś kimś zadupią. Zniszcz zbuntowany. Nie zakładam już tego. O Jezu, ale ten Fallout robi wszystko, żeby po prostu bardziej go nie lubić. Dobra, powiedzcie mi jeszcze jedną rzecz, bo ściągnąłem sobie dodatkowego, znaczy, kolejne DLC mi się ściągnęło, nie wiem nawet, jak ono się teraz nazywa i czy to coś zmienia w tej grze. Ten kolejny, no, zbuntowany robocie, przychodzę po ciebie, idę po ciebie, zniszczę cię, zabiję. Jesteś mikserem, tosterem czy kuchenką mikrofalową? Lobot. Zrobię ci lobotomię. Jest. Złomobot. Poziom 16. O matko i córko, i córko, i córko.
Care how robots work. Just smash!
Smashnij go. Ukończono. Gówniany exp. No dobra. Dobra. Okej. Jest to beznadziejnie i głupie. Przeczytałem. Nazywa się ta Wasteland Workshop. Czy moi szanowni widzowie mogą mi doradzić, o kij chodzi z tym Wasteland Workshop? Co to mi zmieniło tak naprawdę? Bo zrobiłem misję chyba z tego dodatku Automatron, który jest moim zdaniem strasznie na siłę. Nie wbiłem, nie zrobiłem jeszcze własnego robota, nie zbudowałem, no bo liczyłem na więcej zadań, żeby podbić sobie tego expa, a tego nie ma, więc proszę dajcie mi znać, co daje kolejny dodatek do Fallouta i co dalej robić, bo im dalej, im dłużej gram w tą grę, tym ona w moich oczach coraz bardziej się pogrąża. Materiał dość krótki, dziwny i głupi, ale łapkę zawsze możecie zostawić. Poza tym chciałem też ten Automatron zakończyć w jakiś sposób i myślę, że tak wystarczy, więc tu się pożegnamy. Trzymajcie się, cześć.